Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę kurki karzełek kochin miniaturowy, ponieważ poproszono mnie o pokazanie kurek i o powiedzenie ich imion. Także chcę to zrealizować i przechodzimy już do tematu dzisiejszego filmu. Tutaj mamy kochinkę młodą, tegoroczną. Jest to kurka taka siwawa. Ma takie ładne łuski. Troszeczkę się boi, no ale niestety nic ja na to nie poradzę. Niestety nie chce jeszcze się bardzo ze mną oswoić, ale jest. Poleciała i ona nazywa się Kalina. Miałem kurę Kalinę, lecz no niestety padła, a ona jest podobnej budowy jak Kalina, dlatego została tutaj Kalina. Przechodzimy teraz do kochinki młodej numer 2, a nawet i tutaj 2 i 3. Tutaj mamy kochinkę jakby ala bursztynową. Także jest przepiękna, naprawdę kolor ma wyśmienity. Pokażę Wam jej taką biologiczną matkę, bo to będzie kurka od kurki, która niestety teraz jest związana, bo kwokcze, i ona ma imię Malinka. Mała Malinka. Będzie próbowała uciec. Zobaczymy, czy jej się uda. Chyba się rozmyśliła. Przechodzimy do dwóch ostatnich. Mamy tak, kurkę czarną, która odziedziczyła imię po mamusi. Mamusia zwała się Lucynka i ona też dostała imię Lucynka, dlatego że ta kurka biała, jak pamiętacie, bo to jest jej córka tej białej, co padła, była naprawdę piękną, ładną, bardzo ładną kurką i ona jest podobnej budowy i w ogóle dzióbek, główkę ma taką samą jak jej mamusia, także to jest przepiękna Lucynka. Też uciekła. Przechodzimy do ostatniej młodej kochinki, Jerzynki. Też jest lekko taka przypominająca bursztynową. Zobaczcie, uciekła. Uciekinierka. Malinka uciekła przez taką oto szparę. Dobrze, przechodzimy tutaj do tej jeszcze kurki.
Jest to Jerzynka, jak już mówiłem. Bardzo też ładna kurka. Także teraz tylko czekamy. Kogucika do niej dokupię. Znaczy do nich w sumie dokupię jeszcze jednego. Będę miał trzy stare kury. Znaczy stare kury z tego roku, co kupywałem. I kurki cztery młode. Przechodzimy do kogutka już starszego. Maksio. Kogut Max. Naprawdę ładny kogut. Już pieje. Zaczyna kurki już deptać. Maksiu, pokaż, co masz w kapciu. Także taki też ładny kogucik. Nie wiem, skąd ten kolor, ale to jest pewnie po czarnym kogucie i po kurze. Zaraz wam pokażę. Bo jeszcze mamy trzy stare, znaczy stare, Boże, ciągle mówię stare. Kury, które miałem na ten rok do rozrodu. Tutaj mamy kurkę, czyli mamę, która wychowała Maksia i która wychowała 12 kurcząt, w sumie wychowała, wykluła sobie, ale niestety te kurczęta wszystkie padły. Mamy koguta tutaj szybko, koguta Kochina, który zwie się Piotruś. Ładny kogucik. A ta kurka będzie nam uciekać. Mamy ją tutaj na celowniku. Piękna kura. Ona zwie się Milena. Także kura Milena, kogut Piotruś, kurka Jerzynka, kurka Malinka, Lucynka oraz Kalinka. Lucynka jest, ale błoto, zobaczcie, co tu się dzieje. Bo przed chwilą padał deszcz. Mamy tak, tutaj jest kura kochinka z miksem nioski. Bardzo ładna sztuka. Imionka jeszcze nie ma, ale będzie pewnie biełuszka albo kolorek. Zrobimy ankietę dla niej. Ojejku, gdzie ja idę? I kolejną kurką, zapalę wam lampę, jest kura, która kwokcze, ma związane nogi. I tutaj mamy Celinkę. Miałem również Celinę, ale kuna mi ją ukradła, a że ona jest podobna, tylko innego kolorku, no to odziedziczyła imię Celinka. I mamy czubatkę, która niestety zakwoczyła miesiąc wcześniej, później. Miesiąc wcześniej by zakwoczyła, to by miała jajka. No ale niestety.
Także Celinka też jest taka kurka bursztynowa. Pan, od którego ją kupowałem, nie powiedział, że to jest bursztynowa i w ogóle się pytałem, czy to jest bursztynowa, ale on powiedział, że on nie wie. Powiedział, że on nie miał bursztynowych. No to no niestety nic nie powiem na ten temat, czy to bursztynowa, czy nie. Jak chcecie, możecie napisać. Chciałbym mieć kurki pszeniczne, rasy karzełek kochin, miniaturowy. Z tego względu, że są bardzo, bardzo ładne te kurki. Jasne. I przechodzimy już do kochinki ostatniej. Do kochinki ostatniej, która zwie się Marlena. Marlena już jest kurką taką jakby postarzałą z wyglądu. Też uciekła. Ale no ona ma bodajże 3 lata dopiero. Czy tam 2 lata. Nie, ona ma w tym roku skończone 2 lata i jest już taka starsza kura. No szkoda, bo jajka niosła ładne, takie fajne, kolorku takiego jasno-kremowego. Milenka się niesie. To jest kurka wyśmienita, moja ulubiona z tych najstarszych. Tutaj jeszcze mamy tą Kalinkę. Do niej nie będę podchodził, bo ona będzie się bała. Także na pytanie odpowiedziałem. Filmik został zrealizowany. A teraz mogę powiedzieć tylko, żebyście żyli jak najlepiej. Po prostu, żeby wszystko, co zrobicie, posiejecie, hodujecie, żeby co, na przykład jak podłożycie jajko pod kurkę, żeby to wszystko wam się po prostu doliło. Tego wam życzę najserdeczniej. A teraz życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia w środę na odcinku z serii. Cześć!